Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu, w którym objaśniam, jak dobrze przygotować się do egzaminu ósmoklasisty. Dziś będziemy mówić o przemówieniu. Zapraszam. O przemówieniu powiedziano już bardzo wiele, bez problemu możecie znaleźć różne filmy w internecie, natomiast my chcielibyśmy skupić się dzisiaj na przemówieniu jako formie pisemnej podczas egzaminu ósmoklasisty. Jeżeli chodzi o przemówienie na egzaminie ósmoklasisty, powinniśmy po prostu pamiętać o kilku ważnych szczegółach. Spójrzcie. Przemówienie to forma pisemna bardzo zbliżona do rozprawki. Jeżeli nie widzieliście jeszcze mojego filmu na temat rozprawki, to serdecznie zachęcam Was do obejrzenia. Przemówienie oczywiście, tak jak wiele prac, będzie składać się ze wstępu, rozwinięcia i zakończenia. We wstępie musimy podać dwa, trzy ogólne zdania dotyczące tematu i wprowadzić naszą tezę. W rozwinięciu argument, potem przykład i wniosek cząstkowy. Następnie argument drugi, przykład i znów wniosek cząstkowy. W zakończeniu musimy to wszystko sobie podsumować i powtórzyć tezę. Zobaczcie, prawie to samo mówiliśmy o rozprawce. Przemówienie będziemy jednak troszeczkę inaczej komponować. Spójrzmy. Przede wszystkim dobrze napisane przemówienie powinno zawierać kilka ważnych elementów. Są to niewątpliwie pytania retoryczne. Na przykład, czyż nie jest prawdą, że... Albo na pewno wszyscy jesteśmy tego zdania, prawda? Używamy także czasowników w trybie rozkazującym. Na przykład, nie popełniajmy tego błędu, spójrzcie na to z innej strony. A także czasowników w pierwszej osobie liczby mnogiej. Na przykład powinniśmy, zastanówmy się i tak dalej. Używamy też zaimków was, nam, my i wielu innych. Jeżeli chcemy dobrze napisać przemówienie, powinniśmy przede wszystkim pamiętać o tym, że przemówienie to jest tekst argumentacyjny, w którym oczywiście przekonujemy kogoś do swoich racji, ale ciągle nawiązujemy kontakt z naszym słuchaczem, z naszym odbiorcą i to jest bardzo ważna rzecz, o której nie powinniśmy zapominać. Na potrzeby naszego filmu stworzyłem dzisiaj dwa tematy przemówień. Zobaczcie. Kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Pamiętacie, z jakiego utworu pochodzi ten cytat? Oczywiście chodzi o drugą część Dziadów. Napisz przemówienie, w którym przekonasz swoje koleżanki i swoich kolegów o słuszności tego stwierdzenia. Zabieramy się do pracy, tworzymy wstęp. Wstęp w przemówieniu będzie minimalnie inny niż w rozprawce, bo przede wszystkim zwrócimy się bezpośrednio do naszych słuchaczy. W poleceniu było napisane, że mamy zwrócić się do koleżanek i kolegów, a zatem zwracamy się z szacunkiem, a więc pisząc z dużej litery. Drodzy koleżanki i koledzy, któż z nas na którymś etapie swojego życia nie potrzebował pomocy? Kto nie oczekiwał, że zostanie wybawiony z problemu? Na pewno nieraz byliśmy w trudnej sytuacji i wtedy mogliśmy liczyć na pomoc innych. Naszym obowiązkiem jest pomagać. Nie możemy odtrącać ludzi w potrzebie.
Te kilka zdań, które tutaj napisałem, to takie ogólne zdania na temat tego właśnie, co, co zaproponowano nam tutaj w temacie. Kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Chodzi o bycie człowiekiem, czyli o posiadanie cech ludzkich, o empatię, współczucie i pomoc innym. I dalej. Jestem pewien, że stwierdzenie, kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże, jest słuszne, co postaram się Wam udowodnić. Zobaczcie, co teraz się stało. Oczywiście stworzyliśmy tezę, a zakończyliśmy ją takim stwierdzeniem, co postaram się Wam udowodnić. W rozprawce to Wam nie mogło być, nie mogłoby być zawarte, natomiast w przemówieniu jest jak najbardziej pożądane i też piszemy to z dużej litery, a więc postaram się Wam udowodnić. I jeszcze drugi temat. Napisz przemówienie, w którym przekonasz swoje koleżanki i kolegów, że z wiekiem człowiek jest bardziej skłonny do rozważań na temat własnego życia. W argumentacji odwołaj się do utworu z listy lektur obowiązkowych i innego dzieła literackiego. I tutaj również chwilę zastanowienia nad tym tematem i możemy przystępować do dzieła. Drogie koleżanki, drodzy koledzy, już wiemy, że ma ten zwrot do adresata być zawarty na samym początku. Z pewnością każdy z nas marzy o szczęśliwym i wspaniałym życiu. Chcemy osiągać sukcesy, realizować założone cele i rozwijać pasje. Gdy jednak coś nam nie wychodzi, albo kiedy dotykają nas osobiste dramaty, zaczynamy rozmyślać nad tym, dlaczego los sprawił nam zawód. Im bliżej końca życia, tym częściej zastanawiamy się nad wszystkim, czego doświadczyliśmy. Znów kilka ogólnych zdań o człowieku, o jego życiu i oczywiście w nawiązaniu do tematu naszej pracy. A potem wprowadzenie tezy. Uważam, że z wiekiem człowiek jest bardziej skłonny do rozważań na temat własnego życia. Za chwilę postaram się Wam to udowodnić. Znów na koniec mamy jeszcze kontakt z naszym odbiorcą. Postaram się Wam to udowodnić. Przejdźmy teraz do najdłuższej części naszej pracy, czyli do rozwinięcia. Będziemy rozwijać ten pierwszy temat. Kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Odmawiając wsparcia innym, odbieramy sobie szansę na spokój i szczęście naszej duszy po śmierci. Co to takiego? To pierwszy argument, zgodnie ze schematem, który przedstawiliśmy sobie na początku. A teraz przykład. Dobrym przykładem na potwierdzenie moich słów jest postawa widma złego pana z dramatu romantycznego Dziady, część druga. Mężczyzna za życia wypędził sprzed swojego domu kobietę z dzieckiem na rękach, która prosiła go o schronienie podczas mrozu i poszczuł psami biedaka kradnącego jabłka z sadu. Człowiek ten nie wykazał empatii, nie rozumiał potrzeb innych. Czy nie uważacie, że takie zachowanie zasługuje nie tylko na karę, ale i na potępienie? Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Słusznie więc widmo złego pana cierpi i nie może zaznać spokoju. Bardzo krótko, ale popatrzcie, jak wiele elementów udało nam się tutaj umieścić.
Przede wszystkim mówimy trochę na temat naszej lektury, ale nie streszczamy jej. Pamiętajcie o tym, że streszczenie w tym miejscu jest no, niepotrzebne. Potem, gdy już powiemy, o co dokładnie nam chodziło, dlaczego taki argument wybraliśmy, nawiązujemy znowu więź ze słuchaczem, zadając pytanie retoryczne, które tak naprawdę ma tylko utwierdzić go w przekonaniu, że to my mamy rację. Następnie nie ma co do tego żadnych wątpliwości, jakby wyjaśniamy od razu, odpowiadamy sobie na to pytanie retoryczne i stosujemy króciutki, bardzo prosty, taki mini wniosek cząstkowy. Słusznie więc widmo złego pana cierpi i nie może zaznać spokoju. Przed nami kolejny argument, przykład i wniosek. Człowiek w swoim życiu przyjmuje różne postawy i często krzywdzi bliskich. Na szczęście zdarzają się też przemiany, dzięki którym może stać się lepszym i zapewnić sobie radość i spokój. Już na pewno domyślacie się, o jakiej przemianie będziemy za chwilkę mówić. Tak wygląda nasz argument. Wasze mogą być oczywiście krótsze, prostsze, takie, na które was stać, ale to mają być argumenty, które będą po prostu zdaniami twierdzącymi, nawiązującymi oczywiście do głównej tezy naszej pracy. Świetnie obrazuje to historia Ebenezera Scrooge'a. Główny bohater opowieści wigilijnej znany był ze swego skąpstwa, egoizmu, pogoni za bogactwem. Nie liczył się ze zdaniem i potrzebami innych, bo nie rozumiał, że nie zawsze mamy wpływ na to, jak wygląda nasze życie. Popatrzcie, mówimy o Scrooge'u, ale jeszcze raz powtarzam, nie streszczamy tego wszystkiego, co znamy z opowieści wigilijnej. Ktoś, kto będzie sprawdzał waszą pracę, on przecież doskonale zna tą książkę, tak samo jak wy. Na pewno zgodzicie się ze mną, że ciężko byłoby polubić tak samolubnego człowieka. Na pewno zgodzicie się ze mną, a więc znów nawiązujemy więź z naszymi odbiorcami. Na szczęście Scrooge dzięki pomocy duchów zauważył popełniane przez siebie błędy i podjął próbę zmiany. Dzięki temu zyskał życzliwość i przychylność osób, które wcześniej nie chciały mieć z nim nic wspólnego. Świat znów stał się dla niego wspaniały. Ten przykład pokazuje, że nigdy nie jest za późno, by zawrócić ze złej drogi, a kiedy już to zrobimy, zyskamy przyjaciół gotowych do udzielenia nam wsparcia w potrzebie. Ostatnie zdanie to wniosek cząstkowy, o którym nie możemy zapomnieć podczas pisania naszej pracy, to też jest bardzo ważny element. Spójrzcie teraz, jak powinno wyglądać zakończenie przemówienia. Zakończenie możemy rozpocząć od powtórzenia tezy. Mam nadzieję, że udało mi się udowodnić Wam, że stwierdzenie „kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże” jest słuszne, co potwierdzają losy widma złego pana i Ebenezera Scrooge'a. Powtórzyliśmy tezę, przywołaliśmy znów bohaterów, o których mówiliśmy w dzisiejszej pracy i jeszcze dwa drobne zdania na koniec. W życiu powinniśmy kierować się sumieniem i być życzliwi dla innych. Tylko wtedy świat będzie naprawdę piękny. I na koniec oczywiście nie możemy zapomnieć o podziękowaniu. Piszemy więc dziękuję za uwagę.
ponieważ było to przemówienie, a nie rozprawka i dlatego ten element powinien tutaj się znaleźć. W ten sposób dobrnęliśmy do końca pisania naszej rozprawki. Oczywiście nie martwcie się, jeżeli nie wszyscy z Was doskonale radzą sobie z pisaniem tego typu prac, nie wszyscy mają taką wyobraźnię, żeby napisać jakieś wiele mądrych, ciekawych zdań. Pamiętajcie przede wszystkim o naszym schemacie, którego dzisiaj się nauczyliśmy, a naprawdę będzie dobrze. Spójrzmy jeszcze, jak będzie oceniana Wasza praca według kryteriów egzaminacyjnych. Kryteria oceny obejmują osiem elementów. Realizację tematu wypowiedzi. Dostaniemy dwa punkty wtedy, gdy nasza wypowiedź, nasza praca będzie po prostu całkowicie zgodna z tematem, będzie realizowała to, o co nas proszą w poleceniu. Drugi punkt to elementy retoryczne, a więc nie tylko postawienie tezy, wnioski, przykłady, ale także figury retoryczne, których powinniśmy używać właśnie w przemówieniu. To, o czym mówiliśmy na początku. Pytania retoryczne, zwroty do naszych słuchaczy, zaimki, a także czasowniki wskazujące na więź z naszymi odbiorcami. Kompetencje literackie i kulturowe wykażemy się nimi, gdy udowodnimy, że znamy dobrze lekturę, czyli będziemy umiejętnie nawiązywać do wydarzeń z lektury. Kompozycja tekstu to przede wszystkim akapity i sposób poukładania naszej, naszej pracy. Dwa punkty możemy otrzymać również za styl, którym się posługujemy, czyli odpowiedni do przemówienia. Także język, ortografia i interpunkcja będą podlegały ocenie i łącznie możemy zdobyć dwadzieścia punktów, a więc bardzo, bardzo dużo. Głęboko wierzę w to, że to, o czym dziś mówiliśmy, pomoże Wam skutecznie przygotować się do egzaminu ósmoklasisty. Trzymam kciuki za Wasze sukcesy i do zobaczenia w kolejnych filmach.